Szukamy domu dla.
Szukamy domu dla Friska. To niewielki, kilkuletni psiak, który ma w sobie coś wyjątkowego. Jest nie tylko piękny, ale też bardzo sympatyczny. Taki pies, który od razu przyciąga wzrok, a potem serce. Schroniskowa rzeczywistość zupełnie do niego nie pasuje. Zgiełk, codzienne zamieszanie, hałas innych psów. To wszystko go przytłacza i odbiera mu spokój. Frisko jest grzeczny, cierpliwy, chociaż troszkę zbyt ostrożny. Jakby wciąż czekał, aż świat pokaże mu, że można czuć się bezpiecznie. Jest sprawny, zwinny, w dobrym zdrowiu i gotowy, by iść przez życie u boku swojego człowieka. Bo tak naprawdę niewiele mu trzeba, odrobiny ciepła, własny kąt i ktoś, kto pokaże mu, że już nie musi się niczego bać. Frisko czeka na dom, w którym w końcu odetchnie z ulgą i poczuje, że jest u siebie. Tylko tyle i aż tyle.